Mauritius kojarzy się z wakacjami, ale dla ich mieszkańców jest daleki od raju. Rząd wsadza ich do aresztów za złośliwe memy, a teraz chce mieć całkowity dostęp do ich prywatnych danych cyfrowych. Pojutrze, dwudziestego maja, mieszkańcom Mauritiusa kończy się czas, żeby sprzeciwić się proponowanej reformie, dzięki której rząd będzie miał wgląd w ich prywatne dane cyfrowe, włącznie z prywatnymi wiadomościami, jakie będą przesyłać w mediach społecznościowych. Chociaż akurat sprzeciwić się to jest dość mocne określenie, bo tak się składa, że Państwowa Agencja Telekomunikacyjna, która jest odpowiedzialna za to nowe prawo, pozwoliła obywatelom tak naprawdę wysyłać tylko maile z uwagami. A już w czerwcu projekt ma trafić do parlamentu, gdzie koalicja rządowa ma czterdzieści cztery z siedemdziesięciu miejsc, w związku z czym nie będzie miała najmniejszych problemów w przegłosowaniu go, żeby stał się obowiązującym prawem. Co się w nim znajduje? No więc władze chciałyby ustanowienia serwerów proxy, przez które mieszkańcy archipelagu musieliby się łączyć z serwisami społecznościowymi. Czyli te serwery, zanim wysłałyby właściwy sygnał do tych właśnie serwisów, przechwytywałyby wszelkie wysyłane do nich informacje, czy to prywatne wiadomości na Messengerze, czy to na przykład zdjęcia zamieszczane na kontach na Instagramie, które są oznaczone jako prywatne, czy na przykład też hasła do tych poszczególnych serwisów społecznościowych. No więc te wszystkie dane byłyby gromadzone i archiwizowane. I w projekcie niestety nie jest napisane, jak długo byłyby archiwizowane i w jaki sposób miałyby być chronione przed ewentualną kradzieżą ze strony hakerów. I skąd w ogóle ten pomysł? No więc oficjalnie po to, żeby ukrócić przestępstwa w internecie, ponieważ w zeszłym roku na Mauritiusie zgłoszono ponad dwa tysiące przypadków naruszeń właśnie w mediach społecznościowych i są wśród nich bardzo poważne przestępstwa. Są oszustwa, wyłudzenia pieniędzy, są szantaże z użyciem nagich fotografii, które ktoś wydobył z kamery, którą kontrolował na czyimś laptopie i tak dalej, i tak dalej. Ale przytłaczająca większość tych przypadków to jest po prostu uciążliwe nękanie. Problem z tym nękaniem polega na tym, że przytłaczająca większość tej komunikacji odbywa się w Mauricien, czyli w kreolskim, którym posługują się mieszkańcy właśnie Mauritiusa, bazującym na francuskim, ale bardzo specyficznym i niezrozumiałym dla nikogo poza nimi samymi oraz poza oczywiście mauritiańską diasporą, która liczy około dwieście tysięcy osób. Natomiast to wszystko sprowadza się do tego, że ci giganci cyfrowi, czy to Twitter, czy to Facebook, nie nadążają za moderacją takich treści, więc władze stwierdziły, że wezmą to na siebie i dzięki tym serwerom proxy wyeliminują tego rodzaju nękania, bo będzie łatwo namierzyć ludzi, którzy się tego dopuszczają. Ale w rzeczywistości chodzi oczywiście o coś zupełnie innego. Od uzyskania niepodległości w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku krajem rządziło tylko pięciu premierów. I w dodatku w przypadku czterech z nich mowa o ojcu i synu.
Ale jeżeli chodzi o jedną parę, to wyszło to w miarę naturalnie, ponieważ ojciec zmarł w siedemdziesiątym szóstym i syn wszedł do polityki dopiero później, a premierem został jeszcze po dwudziestu latach. Natomiast jeżeli chodzi o drugą parę, to jest zupełnie inaczej, bo ojciec, który rządził przez łącznie osiemnaście lat, w dwa tysiące siedemnastym roku, w połowie swojej ostatniej kadencji, po prostu mianował swojego własnego syna, do tej pory ministra finansów, nowym premierem. Takie otwarte tworzenie dynastii nie bardzo spodobało się na Mauritiusie, który jest znany jako jedna z tych kilku modelowych afrykańskich demokracji. W związku z czym dwa lata później, w trakcie normalnych wyborów, nowy szef rządu bardzo potrzebował przekonującego zwycięstwa, żeby uprawomocnić to, że jest u sterów państwa. I udało mu się. Zdobył większość absolutną. Poparcie zapewnił sobie między innymi podniesieniem stawki minimalnej, zapewnieniem lepszej ochrony pracowników w kodeksie pracy, dla młodszych wyborców zwolnieniem z opłat w przypadku edukacji wyższej, a dla starszych wyborców podniesieniem emerytur. Ale po raz pierwszy w historii demokracji na Mauritiusie pojawiły się oskarżenia o fałszowanie wyborów. Ponieważ ze względów proceduralnych część obywateli została wykreślona ze spisów wyborców i nie mogli po prostu oddać głosu. W niektórych komisjach znajdowano zakreślone już wcześniej karty, a z kolei w innych ludzie opowiadali, że oferowano im pieniądze za głosowanie na konkretną opcję polityczną. W związku z tym opozycja złożyła do Sądu Najwyższego dziesięć różnych skarg, ale mimo że minęło półtora roku, to jak do tej pory żadna z nich nie została rozpatrzona, między innymi dlatego, że rząd stosuje tą sytuację związaną z pandemią koronawirusa, żeby wprowadzać różne obostrzenia, w tym takie, które uniemożliwiają zebranie się sędziów. I jeszcze w dodatku pewien urzędnik, który miał mieć szeroką wiedzę na temat tamtych wydarzeń i miał zeznawać przed tym sądem, w październiku został znaleziony martwy. Policja uznała, że to samobójstwo, ale jego rodzina, jego współpracownicy oraz lokalne media wskazują dość dużo poszlak, które sugerowałyby, że to jednak nie było samobójstwo, tylko właśnie morderstwo. I takich spraw z dziwnymi samobójstwami osób w jakiś sposób powiązanych z obecną administracją jest jeszcze kilka. Tymczasem władze zmagają się z serią problemów wizerunkowych. Na przykład z aferą korupcyjną, kiedy wyszło na jaw, że rząd kupował od zaprzyjaźnionych przedsiębiorców po znacznie zawyżonych cenach środki do walki z pandemią koronawirusa. Albo z sytuacją z sierpnia zeszłego roku, kiedy z osiadłego na mieliźnie masowca wyciekło ponad tysiąc ton ropy i obywatele musieli się skrzykiwać sami, żeby czyścić to zanieczyszczenie i w ogóle zatrzymywać rozprzestrzenianie się tej substancji, ponieważ władze nie zorganizowały same żadnej akcji. W związku z czym na ulicę wyszło sto tysięcy wściekłych demonstrantów. To jest prawie co dziesiąty obywatel Mauritiusa i to jest największa demonstracja w historii tego kraju.
No i też na przykład takie drobnostki jak to, że w marcu ujawniono, że policjanci prawdopodobnie torturowali na komisariacie dwóch zatrzymanych wcześniej mężczyzn. A dodam jeszcze to, że w tym samym miesiącu przewodniczący parlamentu, oczywiście z koalicji rządowej, zawiesił bezterminowo trzech posłów opozycji za zadawanie nieodpowiednich pytań <laughs> i powiedział, że odwiesi ich dopiero, kiedy złożą szczere przeprosiny. Dlatego władze są niezwykle uczulone na jakąkolwiek krytykę i próbują ją zniszczyć jeszcze w zarodku. Między innymi w kwietniu do aresztu trafiła sekretarka byłej prezydentki, bo na Facebooku zamieściła mema, który był złośliwy wobec premiera. Teraz, jeżeli zostanie skazana, to grozi jej nawet kilka lat więzienia. Dlatego to nowe prawo budzi tak wielkie obawy organizacji praw człowieka i zwykłych obywateli, bo nie tylko będzie zezwalało rządzącym na blokowanie kont w mediach społecznościowych, ale również dzięki przeglądaniu tych prywatnych wiadomości będzie po sądach można ciągać ludzi, którzy nawet nie zamieścili jakiegoś mema gdzieś na fanpage'u, tylko po prostu wysłali go znajomym. A gdyby ta forma cenzury z jakiegoś powodu okazała się nieskuteczna, bo na przykład cyfrowi giganci wymuszą na Mauritiusie rezygnację z tego pomysłu, to premier ma jeszcze jednego asa w rękawie. Bo dwa lata temu za pieniądze z chińskiej pożyczki w całym kraju rozmieszczono cztery tysiące wyprodukowanych przez Huawei kamer z technologią rozpoznawania twarzy. Choć premier gorąco zapewnia, że ta ostatnia funkcja nie została jeszcze włączona. Natomiast kiedy zostanie włączona? Nie wiadomo. Jeżeli podobał Ci się ten materiał, to znajdziesz więcej takich, tylko znacznie bardziej rozbudowanych w formie podcastu. Oczywiście tutaj na tym kanale na YouTubie, ale także w aplikacjach audio takich jak Spotify, Apple Podcast czy Google Podcast. A jeżeli wyjątkowo podoba Ci się to, co robię, to możesz wesprzeć moją działalność dobrowolną wpłatą w serwisie Patronite pod adresem patronite kropka pl łamane przez dział zagraniczny.